Mamy tutaj podane trzy informacje. Jest dziedzina funkcji f, jest zbiór wartości funkcji f i jest też podany wektor przesunięcia funkcji f. Może zacznijmy od wektora przesunięcia. Jeżeli mamy wykres funkcji f i ten wykres przesuniemy o wektor o współrzędnych 2, 3, to oznacza, że każdy punkt należący do wykresu tej funkcji należy przesunąć o dwie jednostki w prawo wzdłuż osi x. Tak? Ta pierwsza współrzędna dotyczy x'ów, natomiast druga współrzędna dotyczy y. No i w tym przypadku przesuwalibyśmy wykres o 3 jednostki do góry. Po tych przesunięciach otrzymujemy nowy wykres funkcji, funkcję g. I teraz chcielibyśmy określić zbiór wartości tej funkcji oraz dziedzinę funkcji. Jak już wiemy, dziedzina funkcji dotyczy osi x. Więc jeżeli punkty należące do wykresu funkcji f przesuniemy o dwie jednostki w prawo, to wraz z tym przesuniemy też dziedzinę tej funkcji. To oznacza, że do tej liczby musimy dodać 2, do tej liczby musimy dodać 2 i w ten sposób otrzymujemy dziedzinę funkcji g. Minus 7 dodać 2 to jest minus 5, minus 1 dodać 2 to jest plus 1. Natomiast chcąc określić zbiór wartości funkcji g, musimy dodać tą trójkę do zbioru wartości funkcji f. Czyli musimy podnieść całą funkcję o 3 jednostki do góry. Otrzymamy wówczas zbiór wartości w przedziale od ósemki do jedenastki. No i zrobione.